Za talent i kunszt aktorski oraz zaangażowanie w promowanie naszego miasta na scenach całego województwa Orła Koszalińskiego w dziedzinie kultura otrzymuje pani Beata Niedziela. Zapraszam na scenę.
Bardzo Państwu dziękuję. Ja pierwszy raz właściwie zostałam tak pięknie uhonorowana przez to miasto, bowiem nie jestem stąd, nie tu się urodziłam. Pochodzę z Radomia, przyjechałam tutaj 16 lat temu, w dniu moich urodzin, z wielkimi marzeniami, po 8 latach przerwy od teatru. I tak bardzo, bardzo pragnęłam wrócić do tego zawodu. I po tylu latach, po tych kilku latach, czuję, jak bardzo ważne były te marzenia, jak one się pięknie spełniały. Tu założyłam dom, rodzinę, tutaj gram dla Państwa od 16 lat i tutaj rozwijam się jako człowiek i jako aktorka. To miasto od kilku lat odczuwam jako moje, choć nie było łatwo. Czasem było pięknie, ale to nie znaczy zawsze łatwo.
To, że stoję dzisiaj tutaj i jestem z wami, jest dla mnie bardzo, bardzo wyjątkową chwilą. Dopóki tu nie stanęłam, nie wiedziałam, że to aż tak ważne w moim życiu. Dziękuję wam pięknie za ten moment, bo zostanie ze mną już chyba do końca moich dni. Dziękuję wam pięknie za to, że mogłam być człowiekiem kultury 2025 roku. <laughs> Dziękuję.
Wielkie brawa. Laureatka Orła w dziedzinie kultury, pani Beata Niedziela.